Yesterday we traveled to the French wineland area. We went to Star Winery, and then that last stretch on the left was Hextree Valley.
Motowizjonerów, nasz program, wiadomo, jest program też dla dzieci i dlatego pozwolimy sobie, taki kolejna atrakcja, nazywa się Ronnie's Sex Shop, natomiast nie jest żadny sex shop, to jest taki kawiarnia, który, hello, Werner nas pokazuje i tu <laughs> jest taki pomysł, w Polsce nie ma coś takiego, taki różne staniki, które kobiety zostali i możecie zobaczyć pisane from Erica. Zobaczymy. O kurczę, to jest moja dziewczyna. Nie, żartuję. My girlfriend was here. <laughs> Just kidding. So, mam nadzieję, że oni nas pozwalają też nasz polski sticker dodać do tego fantastycznego miejsca tutaj w daleki świat i zapytamy właściciela, czy możemy dodać naszego małego stickera. Są tutaj wizytówki z każda część świata. Tu się oddycha tradycja bikerska. Sporo osoby tu byli. Wow. <laughs> Full Monty. I know, no, you told me. Spotkamy właściciel tego fantastycznego knajpa i pozwolimy here. O, Polska obecna. Pik, pik, pik. Polska obecna. Motocyklowe centrum serwisowe, mimo że Honda. Wiecie, ja jestem hondziarze. Ciao piccoli. Hello.
Hello, my friend. Ciao. Motowizjonerów, niektóre powiedzielibym, a kolejny męczący dzień wykuszony, ale są plusy i minusy. Nasz zespół szykuje się na kolację. Mamy takie magiczne kolory w Afryce i ten pandemia, umówmy się, też powoduje, że mamy obiekty fantastyczne, mega zadbane, mega zadbane. Ja mogę wam powiedzieć, że ja nie widziałem jeszcze jeden komar, nie widziałem jeszcze ani jeden. I to czasami wyobrażamy, a Afryka, tam będą różne. I chodźcie ze mną, bo chcę jeszcze coś tam pokazać wam, bo dzisiaj ten menu jest troszeczkę inne. Mianowicie zamówiliśmy coś na grilla i ten nasz kolega w tej chwili niestety albo stety zaczyna z grilla smażyć naszego struś. Jego mięso jest bardzo, bardzo delikatne i nie ma w ogóle tłuszczu, więc za niedługo niestety te sympatyczne zwierzęta, ale life is brutal, będą na nasze żołądki. Więc zostajemy naszego kolegę, żeby dobrze operował i pracował i korzystamy z tej przyjemność, która oferuje nas tego kolejna motowyprawa dla programu Motoślad, które zrobimy wszyscy razem z entuzjazmem. Przynajmniej postaramy się.